Witam serdecznie wszystkich Polaków na dzisiejszym odcinku z G G Dropa. Okej, okay, fajne. A możemy jeszcze raz sobie rzucić śnieżką. Dobra, zaraz sobie porzucamy. Okej, okej. Witam wszystkich jeszcze raz, bardzo serdecznie. No i co? Standardowo wielka odkutka, bitewki, właśnie tak. Od na barabana. Oczywiście będzie on w opisie filmu. Jest taki. Możecie zestopować film. Możecie sobie oczywiście też w opisie go zobaczyć. <clears throat> Mogłem dać pomiń animację, ale dobra. Pyk, pyk. Och. Delikatna kubka. Ale nieważne. Z kodem ZONY oczywiście jedenaście procent do waszego doładowania. Jeśli się już zdecydujecie na grę, będzie mi niezmiernie miło i będę wam za to niezmiernie wdzięczny, jak użyjecie właśnie mojego kodu. Każdy, <laughs> każdy pięć dolarów wpłaconych z moim kodem to jeden los giveawayu na tą Desert Hydrę. Myślę, że fajny suwenirek. Myślę, że fajny. Także wiecie, dwadzieścia dolków to cztery tikety i tak dalej, i tak dalej. Także tyle z rzeczy informacyjnych, a my przechodzimy już do kręcenia. Lecimy standardowo, delikatna jakaś rozgrzewkowa bitewka, żeby zobaczyć, czy wygramy, czy przegramy. Okej, malejąco. Dobra, chociaż tego. It's okay. Dobra, i co sobie tutaj zrobimy? Neveu. Nie otwierałem go jeszcze. Zobaczmy, może pojedynczy Neveu coś nam da ciekawego. Uuu, Bengal Tiger, niestety, <laughs> ale zapowiadało się całkiem nieźle. Gucci Flip Flops, może go z Gucci Flip Flopsa. Aha, bo ja mam tutaj, o kur... nie wiem, ten pakiet. Ale dobra, zobaczmy bitewki. Olejnik. Ciekawe, czy prawdziwy? Nie, <laughs> nie wiadomo. A gdzie jest ta? Ja ją dałem na drugą skrzynię. Aha, dobra, bo jak się daje jeden model skrzyni, to ona będzie potem yy, cały czas z rzędu leciała. Hyperbeastik, ładnie, z coverta za sześć dyszek. Cena jest naprawdę zadowalająca. Tu w ogóle też nie ma sytuacji takiej, że ktoś po wygranej bitwie jest raczej na minus, z tego co zauważyłem. To jest bardzo dobra nowina, więc warto wygrywać. Dead by Kitty, cztery dychy. E, dobry dropik. Dobry dropik. Print Streamek, dobry dropik. Ach, musimy ukryć, żeby sobie nie likować. Wildfire, dobry dropik, ale Code Red a, nie odstaje tak bardzo cenowo. I tak wszystko się rozstrzygnie na last chestie.
Golden Coil w takiej jakości jak najbardziej. sto siedem, sto jeden. A właśnie przypomniało mi się, że miałem sprawdzić A W P Gungnir, tylko że ona leciała z testa mniej, więcej, dobra. Chyba z tego. Nie, nie, nie. Czekaj. Battle Scareda. Ej. Jest, jest, jest. No to jest ogólnie fajny przedmiot. Kurczę, kiedyś, kiedyś chciałem kupić. Żałuję, że tego nie zrobiłem. Pamiętam, że jak sprawdzałem ceny Gungnirów w Factory New za dziewięć koła wtedy chodziła. A teraz takie rzeczy. A teraz takie rzeczy. No. Niesamowite jest to. O, aha, dobra, to jest ten Gucci Flip Flops. Te trzy spinki można mieć za free. Mała szansa na to jest. E, dobra, dopychamy bitewkę e, malejąco. Polecimy sobie tego Battle Scareda dla odmiany. Niech będą dwa, e, ale to na koniec, bo ciekawiej. Naładujemy sobie Sigmę, Mojajem, elegancko i dwa Battle Scaredy, gdzie to jest? Ładowanie Sigmozy, a my sobie może jeszcze tutaj Battle Scaredzika tego pykniemy. Golden Coil, niezoda-, niezadowalający dropik, ale dobra, też jakoś mega dużo nie nam nie wchłonął. <clears throat> Emerald Dragon, tylko żeby dobra jakoś była. Średnio, średnio. Print Stream w StatTrak chociaż. A, me this fucking bongni, Tomasz Olejnik. A, dobra, na końcu dałem te skrzynki, tak mówię, what the fuck? Taki traszyk, a to jednak Mojai. Także mu wybaczam. Dwa famasy, Omemortiony, nieźle. Hyderka w StatTraku. Ładna odkutka, ładna odkutka. Jakiś, o, bardzo Desert Strike, nawet dużo wart. Jak na M K w takim, w takiej kolorystyce. Jest dobrze, ale potrzebujemy Gungnira. <laughs> Potrzebujemy Gungnira tutaj dostać. A, Hydra Glovesy. Okej. Obrzydliwe są, ale no, z Mojaja cieszą jak najbardziej. Dziękuję bardzo. Przepraszam, Hydra Glovesy. Eee, I Battle Skirt. Okej, to na plus będzie raczej. sto dziewięćdziesiąt cztery, tak. Fuel Injector, dosyć dobry kałach. W sensie mi się nie podoba, ale cenowo stoi naprawdę dobrze. Okej, już myślałem, że jesteśmy stratni. Trzeba się rozwijać jak najbardziej. Także robimy ten sam schemat, ale damy sobie teraz trzy razy Battle Skirt i coś tu sobie jeszcze ukręcimy.
Masterpiece. Masterpiece. Dałem się znowu nabrać. U S P Kill Confirmed. O, za dwieście. Nawet był proficik. Dobra, patrzymy. Trzeba zrobić mocną odkutkę. Trzeba zrobić mocną. Emojajki to takie są na załadowanie po prostu yy, szczęścia. Dwa słabe skiny. I ja już wiem, że w ostatnich trzech chestach będzie, będzie po prostu <clears throat> mocne Kongo załadowane dla nas. Robaczy Bóg. Tutaj no nie, nie można tak dobrze, nie może tak dobrze iść. Także Gankir się już powoli tutaj ładuje. Czwarty StatTrak. Czwarty StatTrak. Nie do pomyślenia. Piąty StatTrak. W sumie u mnie też są trzy. Yy, ale pięć? Nie do pomyślenia. Dawać coś dobrego. Golden Coil na Masterpiece'a przegrane. O, ale nie najgorzej. Jeszcze, do, jeszcze jest do wyciągnięcia to. Już chyba nie jest. Uuu, Golden Coil Factory New to chyba jest, że taka cena. Dobrze. I e, Asimov elegancko. Ten, ten, ten. Troszeczkę mi było ciepło. Dobra. A wejdźmy tu na zresetowanie szczęścia. Dobra. Taką delikatną teraz zrobimy, malejąco. Dwa imogenki tak damy. Na delikatne rozruszanie. Zobaczymy, na czym stoimy. Wolałbym nie wygrać. Sugar Rush. Ojej, oj. Uuu, w StatTraku. Nie wiedziałem, że Sugar Rush może być w StatTraku. Ciekawa informacja. Dobrze, dobrze. I teraz sobie podlecimy. Dobra, zrobimy tak. Holo, chesta, trochę Sigmozy na doładowanie i na koniec Battle Skirt razy trzy. Tak? Dopchamy? Nie, dobra. Jest git. No, ten kolo to tu jest, jest nie za bardzo istotny, raczej przy tym, co się... A, chociaż nie, nie można tak mówić. Stained Glass i... Kurczę, myślałem, że to jest Onitaji. Ale dobra. To i tak nie ma tutaj znaczenia za dużego. Czy ja wygrałem tamtą bitwę wtedy? Tak, wygrałem, no bo jak można mieć przecież pięć StatTraków? Nie do pomyślenia to jest. Tego. Dobrze, dobrze, tutaj się odkuliśmy w po... Ale teraz y, u mnie już czwarty StatTrak. Ja... Klątwa StatTraka, zobaczymy. Coś nowego. Famasik, Mortis, Naga.
Co to jest? Emerald Quartz? Kurwa. Niezła niespodzianka. Niemiło, ale poprzednią przegrałem i tą też przegrałem. Teraz fajnie jakbym przegrał. To już muszę potem wygrać. Niestety, lepszy skinek. Fajnie jakbyś wygrał Nail. To by było dla mnie miłe. Kurwa, ja wygrałem i to o centów. Dobra, nieważne. I tak lecimy my teraz tak. Alejąco. Wielka odkutka. Wielka odkutka. Crowd dwa razy. Sigmoza chest. Tyle. I gdzie to jest? Gdzie to jest? Battle Skirt. Tak o. Naprawdę? Niepocieszające. Nie... Okej. Też niepocieszające. Stówka przewagi. No dobra, są cztery chyba załadowane Battle Skirty. Yy, tak? Cztery czy trzy? Ja znowu muszę zasłonić sobie, żeby atakować. W sumie tam nie, nie patrzę na ten ten, ale jak wyskakuje złoty itemek, no to tak się rzuca w oczy. Zasłonimy. Do nadrobienia, do nadrobienia na luzie. To jeszcze proszę bardzo. O kurwa, Jaguar dla oponenta. Golden Coilik. Ale dobra. Tatraczek lepsza jakość i mamy prawie remis. Słabo. Nie lubię tego M P dziewięć. Nie lubię go. Okej, StatTrak odratował delikatnie, ale no tu potrzebujemy jakiegoś naprawdę bangera. Niestety. Niestety. Dobra. Wszystko albo nic. Malejąco. To gra grubo, wygrać musi. <coughs> Właśnie tak. Kurwa, Bloodsport w StatTraku. Ale Fall Hazard, no dobry jest. Dobrze nam tu dało. Na razie elegancko. Na razie elegancko. Jestem zadowolony. Dobrze, tylko jeszcze jakość średnia. Kurczę, jakby e, troszeczkę wyżej było, bo ten skin jest dużo wart, ten Emerald Dragon. Masterpiece, byle oby jakiś gówniany. Niestety dobry. E, remis, praktycznie remis. E, Okej, tu będzie na plus dla nas. Jeszcze w StatTraku elegancko. Kurwa, u oponenta też. StatTraczek. Okej.
Te statraki tutaj mi kurczę mieszają. W proficie. Dobrze, ładna. Statraka, niestety. No, Asimov jest drogi. Nie wiem. U, elegancko, skul kobalty do Hydra Glovesów. Dobra przewaga. Tego potrzebowaliśmy. Tak, tak, kurwa. Znowu sobie coś tam zlikowałem, ale to... I masterpiece'ik, oby dobry jakiś. Eee. To gra grubo, wygrać musi. Chyba jest profit, nie pamiętam z ile zaczynaliśmy, chyba z trzystu. A także jest tam jakaś odkutka. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Pamiętajcie, kod na barabana macie w opisie do filmu i pamiętajcie, że z kodem zony jedenaście procent do doładowania. Każdy ticket to jest jedenaście procent do doładowania z moim kodem oczywiście. Jeśli się zdecydujecie na grę, będzie mi bardzo miło i będę niezmiernie wdzięczny. I pamiętajcie, że każde pięć dolków z moim kodem doładowane to jest jeden ticket do giveawaya na A W P Desert Hydrę i dwa dni po publikacji tego odcinka ja nagram losowanie na, na YouTube'a. Wrzucę też jako odcinek, także tak to będzie wyglądało. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, trzymajcie się, możecie zostawić jakąś łapkę, subskrypcję, tam dzwoneczek czy coś, jeśli lubicie ten content, bo YouTube go nie lubi, fajnie by go w sposób odpompować. Trzymajcie się, niau.